No teraz na chwilę zajmiemy się historią, ale historią, która jest ciągle żywa, o której ciągle trzeba pamiętać, bo ona kształtuje naszą teraźniejszość. Przy naszych łączach skype'owych doktor habilitowany profesor K.Polejowski, zastępca kierownika działu naukowo-edukacyjnego Muzeum II Wojny Światowej w Gdańsku. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Wczoraj kolejna rocznica zdobycia przez polskich żołnierzy umocnień niemieckich, między innymi na Monte Cassino. Kilka dni wcześniej rocznica śmierci dowódcy polskich żołnierzy, którzy zdobywali tą linię umocnień, generała Andersa. I cały czas wracająca, to może od tego zacznę, nietaktownie być może, wracająca dyskusja o sensowność. Ja pamiętam podręczniki do historii, nawet burzę wokół jednego z podręczników w latach rządów Platformy, czy tam było 12 albo 10 rok, 2000 oczywiście, gdzie było wyliczenie zdobywać, nie zdobywać i w zasadzie z tego podręcznika wynikało, że były same straty, bo to było bez sensu, a na koniec jeszcze utracono dzieła kultury w tym klasztorze zgromadzone. To tak jest naprawdę, że nie było sensu bić się z Niemcami w tym wypadku we Włoszech?
Panie redaktorze, szanowni państwo, no to jest pytanie, które można by było rozszerzyć i powiedzieć i zapytać, czy w ogóle był sens, jeśli chodzi o Polaków, walki od września 1939 roku, najpierw przeciwko Niemcom, potem przeciwko Sowietom. Oczywiście to pytanie jest chyba źle postawione. Ono powinno raczej brzmieć o to, czy ta walka, którą i daninę krwi, którą Polacy złożyli, czy to w konsekwencji doprowadziło do odzyskania przez Polskę niepodległości w wyniku II wojny światowej. I tu odpowiedź będzie brzmiała oczywiście nie. Na tą niepodległość, na tą wolność trzeba było czekać niemalże pół wieku po roku 1945.
Trzeba było czekać, ale też pytanie, zaraz przejdziemy do samej historii starcia, ale też pytanie, czy byłaby na pewno wolna Polska, jeśli byłaby, to w jakiej kondycji moralnej, gdyby nie było Monte Cassino, gdyby nie było innych miejsc, gdzie polscy żołnierze przelewali krew, mimo że w bezpośredniej kontynuacji tej walki zwycięstwa politycznego nie było.
No tak, tutaj musimy odróżnić te dwie rzeczy. Zwycięstwa militarne, zwycięstwa orężne, wkład polskiego żołnierza w zwycięstwo nad III Rzeszą w roku 1945 jest niezaprzeczalny. Nie tylko kampania włoska drugiego korpusu polskiego generała Władysława Andersa, ale także walki innych polskich oddziałów, jak chociażby pierwszej Dywizji Pancernej generała Stanisława Maczka od lata 1944 roku w Europie Zachodniej. Oczywiście te dokonania polskich żołnierzy, Monte Cassino, Ancona, Bolonia, Falaise, czy zdobycie Wilhelmshaven przez Maczkowców na końcu 6 maja 1945 roku, no to były jednak fundamenty pewnej tożsamości, pewnego trwania tej niezależności w polskich sercach, również w kraju, który przecież znalazł się pod rządami sowieckimi. O znaczeniu generała Andersa i drugiego Korpusu Polskiego w drugiej połowie lat 40., w latach 50., no świadczy chociażby to przekonanie o tym generale, który na białym koniu na czele armii polskiej na zachodzie przybędzie i Polskę wyzwoli. To było powszechne wśród Polaków żyjących po roku 1945 pod rządami komunistycznymi.
Że to jest ten bohater, na którego czekamy. Sama bitwa, samo zdobycie militarnie jak wyglądało, na ile podkreślało wyjątkowy kunszt oręża polskiego w czasie na frontach i w czasie II wojny światowej.
Przede wszystkim musimy tutaj spojrzeć na tą bitwę o Monte Cassino w takim szerszym ujęciu strategicznym. Otóż kiedy w lipcu 1943 roku alianci wylądowali na Sycylii, to uderzyli w to tak zwane miękkie podbrzusze Europy, chcąc wyeliminować z Włochy z II wojny światowej. Szybkie zdobycie Sycylii, później wylądowanie w południowych Włoszech, no rozpoczęło marsz na północ oddziałów alianckich. I Niemcy, którzy zajęli Włochy, kiedy okazało się, że Włochy rzeczywiście z tej wojny wypadły, no, nie zamierzali oddać tego półwyspu apenińskiego tak łatwo aliantom. Umocnili się na kilku rubieżach, w tym między innymi na linii Gustawa biegnącej na południe od Rzymu. I częścią tych umocnień był ten kompleks z Monte Cassino. Oczywiście bardzo często spotyka się też takie pytania, czy nie można tego było obejść, tych umocnień, czy nie można było wylądować na tyłach wojsk niemieckich w ten sposób, skrócić te walki. No taką próbę podjęto pod Anzio i ona nie przyniosła powodzenia, a więc trzeba było czołowo przełamywać linię obrony niemieckie linie obrony w środkowych Włoszech i bitwa na linii Gustawa, bitwa o Monte Cassino przecież trwała z przerwami oczywiście, no ale od stycznia roku 1944.
Trwała wiele oddziałów, wiele także <laughs> narodowości próbowało tą linię przełamać. Dlaczego udało się Polakom? I to, o ile ja pamiętam z moich zajęć historycznych, nie była to pierwsza próba, kiedy polski żołnierz próbował tą linię przełamać.
No tutaj musimy spojrzeć na to, że tych ataków na Monte Cassino od stycznia było kilka tych szturmów. One zakończyły się niepowodzeniem z różnych powodów, ale przede wszystkim no, Niemcy, którzy świetnie się przygotowali do tej obrony. Ja zostawiam na boku kwestię, czy sam klasztor był punktem oporu, co do tego trwają dyskusje. Natomiast nie ulega wątpliwości, że Niemcy skierowali tam doborowe jednostki wojskowe i bitwa z nimi to była bitwa jednak z tą elitą armii niemieckiej. I kolejne niepowodzenia, kolejnych szturmów no, spowodowały, że na początku maja trzeba było podjąć decyzję o kolejnym szturmie i wówczas dowództwo alianckie zwróciło się do generała Andersa z pytaniem, czy Polacy podejmą się tego zadania, i generał Anders zgodził się. Wiemy, dlaczego się zgodził, bo to też jest istotne. Generał Anders, tak jak zapisał, zdawał sobie sprawę, że straty będą duże, że to będzie trudna, trudna bitwa, ale jednak uznał, że to jest o tyle istotne, że może przynieść to korzyść sprawie polskiej, że może też to zwycięstwo, na które miał nadzieję, rozsławi polskiego żołnierza i polski oręż. To drugie się ziściło rzeczywiście. Pierwsze założenie, że przyniesie to wymierną polityczną korzyść, już nie.
A na ile to były kalkulacje istotne, że rząd polski w Londynie oczekiwał albo miał takie nadzieję, że to pomoże w politycznych negocjacjach z wielkimi mocarstwami, że tego typu głośne zwycięstwo militarne przełoży się na amunicję polityczną w tych dyskusjach?
No to jest oczywiście też kwestia dyskutowana. Pamiętajmy, że wiosną roku 1944 nie ma jeszcze otwartego drugiego frontu w Europie Zachodniej. Do lądowania w Normandii jest jeszcze miesiąc, a więc te główne walki toczą się na froncie wschodnim między Niemcami a armią sowiecką. Sowieci są sojusznikami Brytyjczyków, Amerykanów, no ale nie są sojusznikami Polski. To zerwanie stosunków między rządem emigracyjnym a rządem sowieckim nastąpiło po upublicznieniu mordu katyńskiego dokonanego przez Sowietów. Stalin wykorzystał to jako kasus i zerwał te stosunki dyplomatyczne. A więc No, udział polskiego żołnierza w walce u boku aliantów mógł być ważkim czynnikiem w dalszych negocjacjach, bo tu już wchodziły sprawy polityczne. No, jak to się skończyło, niestety wszyscy wiemy.
Bez sukcesu politycznego. To jeszcze trochę o tej samym czynie zbrojnym, bo kiedy czyta się opisy, to była niezwykle krwawa, niezwykle zacięta bitwa i potyczka, chociażby wywiad autora słynnej pieśni wojskowej Czerwone Maki na Monte Cassino, który mówił, że to nie było tak, jak się sami śpiewa o wojnie jako o czynie heroicznym, romantycznym i nawet estetycznym, że to jednak była wojna i to wojna niezwykle krwawa.
To prawda, refren, który napisał Czerwone Maki na Monte Cassino jeszcze kiedy trwały walki o wzgórze, o te pozycje wokół też klasztoru, bo tutaj trzeba bardzo wyraźnie zaznaczyć, że te polskie oddziały nie walczyły przecież tylko i wyłącznie o zdobycie samego wzgórza klasztornego, ale przede wszystkim chodziło o opanowanie wzgórz sąsiednich i tutaj toczyły się niezwykle krwawe walki, chociażby o wzgórze zwane Widmo, które przechodziło kilkakrotnie z rąk do rąk. I to były niezwykle krwawe walki. Trzecia dywizja karpacka, piąta dywizja kresowa, bo to one były tutaj tymi głównymi siłami uderzeniowymi, poniosły bardzo dotkliwe straty i atak rozpoczął się 11 maja 1944 roku. Polacy już 12 maja wieczorem mieli bardzo poważne straty związane ze starciem z Niemcami. Brytyjczycy, czy dowództwo alianckie nawet już było bliskie decyzji o wycofaniu Polaków, ale do tego nie doszło i te walki toczyły się dalej od 13 maja przez kilka kolejnych dni. I tu trzeba bardzo wyraźnie jeszcze podkreślić, że razem z Polakami po obu flankach walczyli Amerykanie, walczyli Francuzi, walczyły też inne oddziały. I to przełamanie linii niemieckich, które nastąpiło 17-18 maja, no było na tyle istotne, że Niemcy podjęli decyzję o wycofaniu się z zajmowanych pozycji i to był sukces Polaków polegający na tym, że to w wyniku tej zażartej polskiej ofensywy Niemcy również ponieśli bardzo istotne straty. I 18 maja Polacy weszli na wzgórze klasztorne, zajęli ruiny klasztoru. W końcu oczywiście no nie mieli od razu biało-czerwonej flagi, ale ostatecznie ją tam wywiesili.
Plutonowy Emil Czech odegrał hejnał mariacki i to jest jeden również z symboli zdobycia Monte Cassino.
I potem droga do Rzymu z powrotem. Jak to wyglądało w tej warstwie już strategicznej na froncie włoskim?
No tak, bo tutaj przełamanie tej linii niemieckiej na południe od Rzymu, no głównym celem dla aliantów było po jej przełamaniu pójście na Rzym. Rzym rzeczywiście został zajęty na początku czerwca. Niemcy oczywiście przygotowywali kolejne linie umocnień. Te walki trwały jeszcze długie miesiące, ale ostatecznie w kwietniu 1945 roku rozpoczęła się ta ostatnia ofensywa, również z główną rolą tutaj drugiego Korpusu Polskiego i co zakończyło się zdobyciem Bolonii w ostatniej dekadzie kwietnia roku 1945. Straty Polaków w bitwie o Monte Cassino, bo to tak skrótowo powiedzmy, że tą bitwę tak nazywamy, to jest prawie 1000 poległych, prawie 3000 rannych, to jest również ponad 300 zaginionych. Ale były też inne elementy tej bitwy, o których warto pamiętać. To w czasie tej bitwy brał w niej udział również kapral Wojtek Niedźwiedź, który także był żołnierzem drugiego Korpusu Polskiego.
To na koniec pytanie o to, jakie losy czekały potem żołnierzy drugiego korpusu. Oczywiście nie opiszemy losów w tej rozmowie każdego z żołnierzy, ale statystyczny żołnierz, co potem robił, jak potem się potoczyły jego losy?
No cóż, większość żołnierzy drugiego Korpusu, w ogóle polskich sił zbrojnych na Zachodzie, a pamiętajmy, że to była armia licząca ponad 200 tysięcy żołnierzy z pełnym korpusem oficerskim. No, po roku 1945, po zakończeniu walk w Europie, stanęła przed żołnierzami, oficerami, dowódcami decyzja, co robić, wracać do Polski, która znajdowała się pod zwierzchnictwem Związku Sowieckiego i tu narazić się na szykany, a one były dość powszechne. Proszę pamiętać, że dla komunistów generał Anders był rzeczywiście tym dowódcą, którego należało się obawiać. Opromieniony zwycięstwami, dowództwem w drugim Korpusie Polskim, no, urósł do rangi herosa, bohatera, który byłby w stanie Polsce przynieść niepodległość. W Komunistycznej Polsce żołnierzy generała Andersa nazywano pogardliwie andersowcami. Uznawano ich za zawsze podejrzany element. Jeszcze w latach 50. i 60. interesowano się tym, co oni robią już po powrocie do Polski. Jednak bardzo duża grupa pozostała na Zachodzie. Większość korpusu oficerskiego również pozostała na Zachodzie. Sam generał Anders, jak i grupa innych oficerów została przez rząd komunistyczny pozbawiona polskiego obywatelstwa i zamknięto przed nimi tą drogę powrotu do Polski. Losy żołnierzy, którzy pozostali na Zachodzie, od generałów do szeregowców, niestety nie były zbyt radosne. Wielu z nich wykonywało najprostsze prace, również oficerowie i generałowie. No ale na to nie było już właściwie żadnego wpływu. Sam generał Anders pełnił jeszcze wówczas wysokie funkcje, został przecież przez rząd emigracyjny mianowany wodzem naczelnym, generalnym inspektorem sił zbrojnych. No ale rola tego rządu emigracyjnego po roku 1945, po cofnięciu uznania mu przez aliantów zachodnich, po prostu była coraz mniejsza.
I tu stawiamy kropkę. Profesor Karol Polejewski był gościem Telewizji Republika. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu.
A my za chwilę zajmiemy się ekonomią.